Halo, dzień dobry.
Halo, halo. Z tej strony my, czyli ja, Maria i Łukasz przypadkiem się tu pojawił.
Tak jest. Tym gram.
Nie wiem, po co on tu przyszedł. Po co, Łukaszku, po co tu przyszedłeś?
Ja jestem prostym człowiekiem. Widzę cycki, to idę. No i przyszedłem.
A po drodze?
No po drodze nie było.
Aha, i tu doszedłeś i...
Ta, i siedzę.
No ale nie patrzysz akurat tam, gdzie, po co przyszedłeś.
No przecież mam jeszcze 30 sekund.
Dążysz?
<laughs> Ze 3 razy to się obrócę normalnie. No. Jezus. Dobrze, jest good map, jest good trybeł, jest good pojazdeł, jest good losowanie.
Good, bo nie ma ardy.
Nie ma rak. Nie, nie ma rakełów, ale za to możemy jechać w takiej strong position.
Ardy nie ma. Ardy no. No ardy.
Fun fact, że tak powiem, fun fact.
No, no, no.
Ten pojazd otóż FV4202P w patchu 9.17 dostanie buffa. Co mnie bardzo tak, czyli ulepszenie statystyk.
Bafa.
Co mnie bardzo cieszy, już nie będzie jechał 35 km na godzinę, tylko 40.
Powiem ci.
Czy powiem ci, 40 to jest dobrze? To jest solidnie. 5 km na godzinę więcej. To jest czołg średni, on powinien normalnie zapierdzielać z 50.
No ale wiesz, coś innego ma lepszego.
Nic. Ten czołg jest gównem.
To proszę cię, po co masz tego czołga?
To za darmo był, to se wziąłem. Posypane to se zjem. Nie, no na takiej zasadzie, było coś za frajer, to sobie wziąłem. Tylko że no właśnie, było coś za frajer, sobie to wziąłem i na to narzekam. Nie powinienem, bo było to za darmo. No ale oczywiście. Człowiek jest taki, że on musi zawsze narzekać. Nasyćko. Co my tam mamy? Jakich panów karakanów? A ja mam tak bad position. Tu powinienem bardziej jechać. Tu. O. O, teraz będzie strong. Dobrze.
Pokaż mi się, jak się gra.
Teraz będziemy grać na turret, chyba że tu żaden baran. U, siema. O, ni. Pyk! Przeciwnik oberwał.
Wow, ale Cromwell się zbliżył.
Ach, chrzanić Cromwella. No sobie może. Pyk!
Nie trafiłeś, Łukasz, mogłeś bardziej skupić, no bez przesady, ty nie się tak nie bawi w pyk, bo ty mi
Czej, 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 bo ma hajka teraz. Pyk! Haha! I co ty oni myślisz, że przebijesz moją strong armor turret? Pyk! Dobra, jak nie ten, to inny. Oto tam taki jest niedobry. Misio przyjechał. Halo? Aha.
No powiem ci, że jak będziesz po prostu tak sobie pykał, to ci oni napykają, a nie ty im.
No. Co ty mówisz? Pyk.
No widzisz?
Co ty się nie znasz, ziomek?
Zobacz.
Ten Cromwell się tam przydał, żeby go rozwalić.
O!
To strong celne działo. Pyk. Trafiłem, ale...
No trafiłeś, no i co?
No i nic.
Właśnie, no tutaj widzę, że jest...
Ważne, że trafiam. Hehe. Dobra, kaj ten ziomek był. Zaraz wejdzie. Pyk.
Ile ci jeszcze amunicji zostało? Widzę, że coraz to mniej.
Dużo. 23. Spoko. Wystarczy... Ty, kuwa! Cwelu. Dobra, wiesz co? To jest tak, trochę bez sensu takie strzelanie się z nim na ten dystans.
Tak, tak.
Skrócimy go.
O, powiem ci, że...
O, nie, czej, bo ten Cromwell zdechł. To ja tam wracam. <laughs>
Bo ci świecić nie będzie.
No, a dokładnie, a ja będę mógł sobie na spokojnie troszkę wyżej podjechać.
Kurzaja jedno.
Jak on mnie widzi? Halo! Tak się nie robi. Będę siedzieć.
Dobrą ma tam pozycję.
Dobra, jadę po niego. W dupie mam.
Ja wiem, Łukasz, że to zawsze się źle kończy, jak ty tak mówisz.
Że co?
Jak jedziesz po niego.
<laughs>
Bo po prostu to jest tak, że jedziesz po niego i tak patrzysz tylko na niego, bo musisz go po prostu...
No, i po drodze... No. No muszę, bo mnie irytuje.
Tak? A wszyscy po drodze korzystają z tego, że jesteś nastawiony prostolinijnie i jedno po prostu kierunkowo.
Tak.
Wiesz?
Tak jest. Domyślam się o co.
Wszystkie karakany po drodze z tego korzystają.
No wiem właśnie. O, sroni! Proszę mi to zabić. Halo. Dzień dobry.
Pikaj. To jest dobre?
Cześć, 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 cześć.
To jest dobre?
Tak ja. Chciałem gąsienicę zbić przede wszystkim dlatego, że... O, w końcu. Dobra. Teraz to bić. Halo. Proszę mnie to zabić. Po moim traku.
Łukasz, jak sam nie zabijesz, to nie zabijesz.
Nie, no ten z hajka go trafi.
No, zaraz się schowa.
No, wiem, że go zabiję z hajka.
A teraz jedź za ten murek.
Nie no, czekaj, bo tutaj mamy jakiś... Tutaj... O, tu jest ten typ, ja go nie lubię.
Dawaj w niego.
Siema. Auto AIM. Celowanie jest dla słabych. Dobranoc. Pęk. Okej.
Wow.
GG.
Powiem ci, że no...
Ferdynator se zdech. Tam jest Liberté. To jest strong.
Ja.
Liberté jest strong. Czekaj, bo chyba...
Ja.
Tak, nie tu. Tam dalej wyjeżdżał. Liberté jest strong. Czej, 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 co on robi? Halo, halo, przyjacielu Liberté. Bym bardzo chciał zobaczyć, co ty robisz.
No gra!
No nie, nie, nie. Bym chciał.
Ech!
Ale Łukasz, no po prostu tego to się nie spodziewałam po tobie.
To był strong strzał. Powiedz, że był, nie?
Był.
Był. Ha.
Cała drużyna po prostu tu pędzi jak...
Wzięli i się zabrali w końcu do roboty. Siema.
Ale ten ma długą armatę.
A.
O nie, on...
Zasrańcu! Chciałem go zgąskować. Tak jest! I stój na tym traku tam teraz. Tak, bijcie go po moim traku, bijcie go! Tak jest!
Pali się.
Dobrze. Po moim traku wszystko piękne. Dlatego te 29 to trzeba będzie raportować.
1.
Gdzie mnie tam strzelasz?
1, 2. Ej, gdzie jeszcze ci? Chyba się w ogóle nie ujawnił, może w ogóle nie ruszył, wiesz?
Kto? Skorpion G?
Tak.
To jest. Jest taka możliwość.
No bo jak do tej pory...
Tam jest CDC.
Ja ci mówię, że tamten to w ogóle nie ruszył i stoi.
Nie, Skorpion G gdzieś stoi, on gdzieś kampi, bo to jest strong tank.
Tak?
Mhm. Dobrze, w gąsienicy. Zabić mi to proszę, halo. No nie, no po co?
Tak? Nie wyrobię się.
Setne sekundy. Trzeba zwiększyć przeładowanie. Zdecydowanie.
Ale pędzi ten tank.
Okej. Nie chciałem dostać od RHM-a teraz.
Ej, bo powiem ci, że wcale nie jest tak super bez 12-11.
O, strzeliło coś. Dobra, dobra, dobra. Okej.
Że się tak wydaje, że jest super, ale każdy jest u nas... Ty w ogóle masz najwięcej.
Okay. Tak.
Chyba że te A44 ma więcej.
Czy ja nie, nie ma. Ja stanowię lwią część HP-ków drużyny. Z tym, że jeszcze Skorpion G, a ja nie chciałem od niego dostać, bo on bije za 490 średnio. Więc wiesz.
Mhm.
Siema. Dobra. I teraz ten Skorpion, jak mu polosuję, to mnie zabije. A, tam był ostatnio, tu. Faktycznie, bo tam jest marker.
Jest, no ale jest taki... Dobrze.
To dobrze. Tylko że on jest cholera tak strasznie mobilny, ten czołg, że teraz mógł się troszkę przemieścić. I ja bym nie chciał jakoś tak bardzo...
Wyjeżdżać, rozumiem. Poczekamy. Poczekaj sobie chwilę, przecież się nigdzie nie śpi. A nie, 2,5 minuty jest.
Nie, to oni muszą zdobyć. Chociaż ja bym sobie jeszcze postrzelał, bo znając życie, to on ma pełne zdrowie. A ja bym chciał jeszcze tak ze dwie peski wsadzić. Ale oczywiście, jak ja tak mówię, to się skończy tak, że se zdechnę.
No właśnie.
Dobra, domyślam się, gdzie może być. Mam pewne domysły.
Wszyscy pikają, a każdy praktycznie stoi w miejscu.
No standard. Ha.
Nie widzi nas. Nie widzi, no nie widzi nas.
Strzelił.
Tam Isu z tamtej strony go pędzi, więc...
Wiem, ale strzelanie to jest teraz... Znaczy wyjazd. Szkoda. Ale tak jak mówiłem, dwie peski jeszcze wsadziłem.
Pięknie. Powiem ci, że nawet ci poszło nieźle.
No i git. No nie?
No.
To dzięki.
Nawet nieźle, nawet nie, ani nie umarłeś.
Brum.
To jest plus.
Ani nie zdechłem.
Nie zdechłeś, to jest drugi plus.
No.
Więc powiem ci, same zalety.
Ani nie poszedłem do garażu.
Aż się nie spodziewałam po tobie, po takiej nieobecności to...
Już zady i walety? O!
Wow!
Co ty mówisz?
Co by się spodziewał?
Co za bzdura. 1359, proszę bardzo. No i to jest nastrzelane, no kurde, no co ty chcesz ode mnie, pro player. Z powrotem, dzień dobry. Tu patrz, jak dostał, ten jak dostał. To myślałem, że więcej po tym traku, tylko 800. Ma oba o. No g, g, g.
Powiem ci, że no... Całkiem nieźle, możesz mi coś za to kupić.
Co na przykład? Pa, jak ten pograł. Strong. Ten.
O nie, nie.
Ten. Ten też dobrze. Ten też fajnie. A bo to Pluton jest, no co się dziwisz. Banda dezydentów. KW4, no to nie pograł. A miał możliwość. Miał, tak.
Tak?
No KW4 w mieście? Stajesz na skrapie, nic się nie ruszy. Proszę się elegancko.
No, a potem się pytasz, jak to przeszło? Przecież to nie miało prawa wejść, a weszło.
Gdzie? Kiedy?
Tak się mówi.
No.
Mówi się z jednej strony, że no nic nie ruszy, a jak z drugiej strony 3 razy strzelał dobrze i po tobie.
Prawda. Dobrze. Kończymy.
Kończymy.
Tą żenującą sytuację.
Dobrze poszło. Mi się podobało.
Cześć, jak to się... Fajnie, to pa.
Pa, pa.